Jak zaplantować spike'a i jak wokół niego zagrać. Pierwszym sposobem jest safe plant. Plantując w tym miejscu możemy czuć się bezpiecznie, gdyż przeciwnicy z okolic C T oraz Waterfalla praktycznie nie mają szans nas skrzywdzić losowym skanem. Jednakże ten plant nie daje nam żadnych bonusów ani dodatkowych opcji. Grając tak podłożonym spike'iem musimy pozostać w obrębie zaznaczonym na zielono, gdyż jeżeli przeciwnicy przebiją się do spike'a, nie będziemy mieć żadnej dogodnej pozycji, żeby tej paki bronić. Dlatego ja podkładałbym tego spike'a tylko w ostateczności. Drugim sposobem będzie moim zdaniem najbardziej uniwersalny plant na tym sajcie. Plantując tutaj musimy tym razem zwrócić uwagę na ten teren zaznaczony kolorem żółtym, czyli okolice waterfalla, gdzie przeciwnik może nas tutaj przeskanować przez ścianę. Plant ten daje nam dużą swobodę grania wokół niego i stawia oczywiste warunki. Jak widać, mamy znacznie więcej przestrzeni, z którą możemy grać wokół tego spike'a i co ważne, daje nam on również możliwość nagrania z maina, jakby przeciwnikom udało się wygonić nas z site'u. Trzecim sposobem jest ulubiony spike większości, ale nie mój. Tak podłożony spike jest dobry, ale zagranie z nim jest znacznie trudniejsze, niż się wydaje. Zagrożeniem numer jeden jest spam przez smoke z okolic C T. Mało kto bierze pod uwagę, ale dla obrońców jest to proste zagranie. Łatwy frag, gdy wykorzystują naszego smoke'a jako coveru. Holdowanie też jest utrudnione. Przez różnicę poziomów przeciwnik może być na górze, ale też może być na dole. Zagrożeniem numer dwa jest przeświadczenie, że zaplantowanie w tym miejscu i bronienie spike'a z maina równa się sto procent win. Prawda jest taka, że z takim nastawieniem macie sytuację pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Przeskanujecie albo nie. Ja bym opuścił site tylko w dwóch przypadkach. Pierwszy: enemy mają bardzo dużo utila, którym bez problemu wyczyszczą site, wtedy lepiej odpuścić i zagrać w mainie. Numer dwa, kiedy enemy smoker nie żyje. Największym zagrożeniem jest smoke na spike, a więc jeżeli przeciwnicy nie mają jak rzucić smoke'a na spike'a, również obrona z maina jest fajną opcją, ale pamiętajmy, z tak podłożonym spike'iem możemy zagrać z wielu pozycji, nie tylko z maina. Więc mam nadzieję, że teraz już wiesz,